Kuba codziennie szuka kamieni. Ale dzisiaj znalazł jajo wampira. Postanowił się nim zaopiekować. Zrobił profesjonalne gniazdo, ale teraz nie ma gdzie spać. Kuba się nim bardzo dobrze opiekował, nawet dał mu zabawki. Jajo powoli pękało, a Kuba się dziwił temu zjawiskowi. Ej, Kuba w ogóle nietoperze się wykluwałem z jajek, czy nie? Nie wiem. Kuba bardzo obserwował swoje jajo, że jak będzie pękało, to szybko musi się przygotować. Nie, no to jest jakimś...
Ja pierdolę. Nie, ja.
Ten... Jajo wkrótce pęknęło. Kuba bardzo ładnie wytresał swojego nietoperza. Kuba dał pić swojemu nietoperzowi do miski. Nie, nie do tej miski. No, od razu lepiej.
Tą kołdrę.
I w końcu Kuba się zmęczył, a ten nietoperz chciał się dalej bawić. Kuba był bardzo zmęczony, bo nie chciał mu się już bawić, ale wiedział, że musi się opiekować dobrze i że nietoperz będzie go męczył, bo chce się bawić. I nietoperz się wkurzył, bo Kuba mu zapieprzył batonika. Nie będziesz mi kradł batoników. Hop, fu! Część druga nastąpi.